Czym jest mój warsztat Wracam do harmonii? Warsztat, który po raz pierwszy poprowadziłam w 2019 roku. Patrząc na rezultaty, otrzymując informacje od Was, informacje zwrotne, widząc, jak dużo daje, jak dużo wnosi do Waszego życia właśnie taki warsztat, który jest cyklicznym spotkaniem w sesjach grupowych, ja go kontynuuję nadal. Wracam do harmonii, kochani, to jest nic innego jak cykl sesji transformacyjnych. Celem tego warsztatu jest praca z wybranym problemem, z którym przychodzi dana osoba, po to, aby powracać właśnie do wewnętrznej stabilizacji, do klarowności w danym temacie, do spokoju. Bo jeśli my działamy z pozycji chaosu, lęku, niewiedzy, to nasze wybory są zupełnie przypadkowe. To bardzo często sami sobie działamy na niekorzyść. Ale kiedy my mamy klarowność wewnątrz, chciałam to nazwać w głowie, ale nie tylko, kiedy mamy klarowność przede wszystkim tutaj w sercu, jesteśmy w stanie względnego spokoju, względnej harmonii. Wychodzimy wtedy z różnymi decyzjami swoimi w życiu, właśnie nie z pozycji mózgu, tej części mózgu, która jest teraz zalękniona i jest w sytuacji, w myśleniu tej gadziej części mózgu, która albo walczy, albo ucieka, bo tam jest tylko walcz albo uciekaj w sytuacjach kryzysów, lęku. I te sytuacje są bardzo często po prostu nietrafne, na naszą niekorzyść, a kiedy jesteśmy w tym spokoju, to wychodzimy z obszaru serca, z obszaru intuicji i te decyzje lub brak właśnie ich, powstrzymanie się, które są właśnie z tego poziomu serca, są zupełnie innymi decyzjami, które kiedy patrzymy na przestrzeni czasu, są dla nas zdecydowanie korzystne. Dlatego postanowiłam i cały czas kontynuuję te warsztaty, żeby one były tą szansą powrotu do siebie. Po kawałku bierzesz problem, przychodzisz i nad nim się pochylamy, razem w grupie. Dla wielu różnych osób, takie, które chcą pracować z jakimś swoim problemem, z jakąś trudnością, której doświadczają w danym momencie i chcą otrzymać wsparcie właśnie w tym zakresie. Chcą coś rozwiązać albo do czegoś się przybliżyć, bo nie zawsze wszystkie rzeczy da się od razu rozwiązać, ale da się zrobić kolejny krok. Czasem najmniejszy krok okazuje się wielkim krokiem, więc zawsze w tym procesie jest jakiś ruch do przodu.
To jest też dla osób, które chcą w bezpiecznej przestrzeni, w bezpiecznym środowisku przyjrzeć się sobie. Bo kiedy pracujemy w grupie, kiedy pracujemy na przykład z problemem innych, sami możemy zauważyć swoje schematy, swoje przekonania, swoje blokady. Możemy dzięki temu uwalniać trudne emocje i to jest świetna okazja do tego, żeby właśnie poprzez taką pracę z innymi dokonywać zmian w tym, co już nam po prostu nie służy. To jest również dla osób, które potrzebują wsparcia, a sesje indywidualne są dla nich albo za drogie, gdyby tak cyklicznie mieli uczestniczyć w sesjach indywidualnych, albo po prostu nie chcą wybierać na ten moment życia ścieżki poprzez sesje indywidualne, terapeutyczne. I potrzebują właśnie takiej pracy w grupach. W końcu jest to dla osób, które mają wątpliwości jakieś w życiu, jakiś trudniejszy czas, taki jak mamy na przykład w obecnej chwili i nie mają do kogo się zwrócić, nie mają z kim porozmawiać, nie mają z kim blisko być. Potrzebują podzielić się z tym problemem albo potrzebują wsparcia właśnie w tym problemie, kogoś, kto pomoże pozbierać się jakoś w trudnej sytuacji, dodać otuchy, wesprzeć, a może nawet właśnie rozwiązać. To jest również dla osób, które czują się jakoś zagubione i mają dosyć takiego szukania w różnych miejscach. To jest jedno miejsce, w którym możesz przyjść z osobą, która się profesjonalistą, może się zająć swoim problemem, nie poszukując dookoła. I przede wszystkim, moi drodzy, jest to miejsce dla osób, które, i zapraszam te osoby, które są gotowe otrzymać profesjonalne wsparcie i są gotowe dokonywać w swoim życiu zmian. Możesz się bać, możesz nie wiedzieć jak, to jest w porządku. Możesz gdzieś nieświadomie blokować siebie do zmian, to też jest w porządku. Ale jeśli chcesz przyjść, nie chcesz zmiany, a chcesz, żeby ktoś za ciebie to zrobił, to nie jest dobre miejsce. Natomiast jeśli masz gotowość dać od siebie najwięcej, ile możesz, również dostaniesz najwięcej, ile posiadam i będzie posiadała grupa. I łącząc te 50-50, to jest właśnie szansa na realną zmianę. I to jest cykl 4 spotkań. Widzimy się raz w tygodniu przez kolejne 4 tygodnie. Spotkania trwają 2 godziny. Łącznie to jest aż 8 godzin pracy. Spotkania odbywają się online. Grupa jest zamknięta, to znaczy, że nie rotują różne osoby, tylko jak się poznacie na początku, tak ze sobą właśnie kontynuujecie do samego końca, do zamknięcia grupy. Spotkania odbywają się na zamkniętej platformie, do której dostajecie login, hasło. Maksymalna liczba osób to jest 8 uczestników oraz kilku współuczestników. Ja trochę dalej powiem, kim jest uczestnik, a kim jest współuczestnik.
Życie składa się ze wzlotów i upadków, z górek i dołków i to jest zupełnie normalne, więc w naszym życiu, na etapie swojego życia będziemy mieli kryzysy od najmniejszych po największe. Po takie, które też nas niejednokrotnie zegną, ale też takie, które są lajtowe. I teraz ważne jest, żeby dokonywać tych wewnętrznych zmian właśnie wcześniej, kiedy nadejdzie kryzys, żeby już na tyle stabilnie stać z własnymi nogami na trzęsącej się powierzchni, żeby przez ten kryzys po pierwsze przejść, po prostu przejść, ale po drugie i ważniejsze, żeby jeszcze z tego kryzysu nauczyć się zyskać i wzrastać. A to jest możliwe tylko wtedy, kiedy mamy zachowany pewien poziom wewnętrznej harmonii i spokoju. Więc to jest jakby pierwsza taka rzecz, o której myślałam, dlaczego warto zainwestować i być w takim programie. Pomyślałam sobie o tym, że może niektórzy myślą sobie, że na przykład koszt takiego udziału w programie jest za wysoki. Natomiast rzeczywiście tak nie jest, bo jeśli uczestnik, po pierwsze, to jest bardzo wyważony, tak bym to nazwała na dzisiejsze czasy, koszt udziału uczestnictwa. To jest aż 8 godzin pracy, ale po drugie, te koszty są, właśnie ten program jest między innymi dla takich osób, które trudno jakoś zebrać finanse na też stałe, cykliczne spotkania się. Rezultaty, jakie daje praca w grupie, niejednokrotnie potrafią być jeszcze mocniejsze, jeszcze szybsze, aniżeli praca indywidualna, bo tu mamy jeszcze to siłę grupy, o której za chwilę powiem. Ja po warsztatach z Wami grupowych bardzo często dostaję informacje właśnie o tym, ile Wam dała praca w grupie, jak dużo wynieśliście dzięki temu, że były inne osoby, które również wyjmowały swoje problemy na stół, tak to trochę nazywam. Być może ktoś z Was myśli, że czas nie jest najlepszy. I myślę sobie o tym, że nigdy, przenigdy nie ma dobrego czasu. Zawsze może być coś. Praca wewnętrzna ze sobą pozwala nam wyjść z kryzysu całym, tak jak mówiłam, mało tego, że całym, wzrastać w kryzysie i im szybciej czegoś się nauczymy, im tym nie czekamy na własne kryzysy, tym jest to po prostu na naszą korzyść. Możesz się męczyć, czekać na najlepszy moment, a możesz swoje życie wziąć we własne ręce i już teraz po prostu działać.
Jest jeszcze kolejna kwestia, o której myślałam. Niektórzy z Was boją się i piszą mi później na koniec w opiniach, że praca jakoś przerasta ich praca w grupie. Boją się uzewnętrzniania, mówienia o sobie w grupie. A później, <laughs> po warsztatach, piszecie dokładnie na odwrót, że to było Waszą największą obawą, a okazało się największym darem, że to przełamanie tego lęku, czasem postanie z boku i nie uzewnętrznianie się przez jakiś czas, dało Wam bardzo dużo. Dzięki temu zrobiliście bardzo duży krok we własnej transformacji. Jeśli chodzi o nagrywanie, niektórzy mówią, że chcieliby mieć nagrywane te warsztaty, to nie jest możliwe. Tam pracujemy indywidualnie z każdą osobą. Wszystko, co jest na grupie, zostaje w grupie i każda praca z Wami uszyta jest do Waszych potrzeb. Na ten moment, na tę chwilę, do każdego Waszego słowa, do każdego Waszego gestu. I jeszcze ta grupa, o której mówiłam, tych osób, które jakoś chciałyby brać udział, chciałyby uczestniczyć w takiej grupie, ale jakoś wewnętrznie nie mają jeszcze odwagi, aby poruszać swój problem tak bezpośrednio na grupie. I jest przewidziana możliwość dla takich osób, ponieważ ja podzieliłam uczestników na jakby dwie grupy. Jedna to są uczestnicy i tam może być, tak jak mówiłam, tylko 8 osób. Wy zgłaszacie swoje problemy, z nimi pracujemy i można uczestniczyć jako współuczestnik, tak zwany na przykład obserwator, też tak to możemy nazwać. I ta osoba nie zgłasza bezpośrednio swojego problemu, ale pracując z nami razem w grupie, również pracuje ze swoimi nieświadomymi schematami, blokadami, zamrożonymi emocjami i również współuczestnicząc transformuje w sobie właśnie najróżniejsze te obszary. W ramach warsztatu otrzymujesz 8 godzin pracy transformacyjnej w grupie. Masz 4 spotkania po 120 minut. Pracujesz, jeżeli zgłaszasz się jako uczestnik, konkretnie ze swoim problemem, który Cię dotyczy. Jeśli współuczestnik, przepracowujesz, przetransformowujesz, to jest lepsza nazwa, różne swoje nieświadome blokady. Dwa bonusy dla Was przygotowałam. Po pierwsze, macie 4-tygodniowy dostęp do dedykowanej, zamkniętej grupy na Facebooku. Możecie między sobą się kontaktować, być razem, tworzyć wspólnotę przez ten czas, a to jest bardzo ważne do wzrostu, szczególnie osób, które jakoś czują się osamotnione, wyłączone, potrzebują bliżej być kogoś w taki dobry, ludzki, serdeczny sposób. A drugie, przez 4 tygodnie w tej grupie, poza tym, że widzimy się cyklicznie co tydzień, możesz otrzymywać moje bieżące wsparcie w tej grupie. Piszecie do mnie, a ja Wam też w różnych aspektach właśnie tam udzielam informacji. Patrząc na rezultaty, patrząc na opinie, patrząc na to, jak piszecie do mnie po jakimś czasie, wiem, że to jest bardzo wartościowa przestrzeń i wiem, że chcę Wam to zaproponować i dać Wam takie możliwości. Zatem bardzo serdecznie Was zapraszam.